Was w ostatnim odcinku z Dark Souls Remastered. Zaczniemy odcinek od obudzenia Frampta
No, no, I'm fine. I'm fine.
i przeniesienia się na dół.
Well and wide awake. Do not treat me like an old withering snake.
I tam będzie na nas czekać ostatnia walka z bossem.
I am pleased to see you well. Is it something urgent? Very well.
To już wam pokażę, bo to już widzieliście. Teraz podejdziemy do naczynia władcy i wrzucimy ostatnią duszę. Teraz nam się otworzą wrota już do ostatniej lokacji, która jest naprawdę krótka, więc odcinek też będzie dosyć krótki. W tej lokacji jest tylko kilku przeciwników i jeden skarb oraz boss, który mam nadzieję, że nie będzie sprawiał mi zbyt wielu problemów na końcu gry, bo chciałbym to jednak już skończyć dosyć szybko i już niedługo się przenieść na nową serię. A następne odcinki będą tak gdzieś z około po dwunastego grudnia, bo wtedy mi się transfer internetowy odnowi. To wtedy będę miał więcej internetu do nagrywania. A jest też mi potrzebny do szkoły, więc nie chcę za bardzo go wykorzystywać na potęgę. Jak widać, tutaj są sami czarni rycerze, którzy są zwykłymi przeciwnikami. I z nich można też farmić wszystkie ekwipun-, wszystkie bronie oraz tarcze. Już się pomału zbliżamy do końca lokacji. Jak mówiłem, to jest bardzo krótka lokacja. Tutaj przed nami będzie jeszcze jeden przeciwnik. W sumie to trzech, ale chodziło mi o na tym wąskim przejściu.
Jednak też potrafią do-, dosyć mocno uderzyć, ale też giną dosyć szybko. Tutaj mamy skarb, o którym mówiłem. Zbroja czarnego rycerza, którą ubiorę na koniec serii. Tylko niech ja ją znajdę. I raczej z nią będziemy walczyć już przeciwko bossowi. Tak się właśnie prezentuje. I ma dosyć duże parametry odporności na ogień. A że boss bije od ognia, to będę to wykorzystywał. Jak mi się tutaj uratowało Solera w Lost Izalith, zagubionym Izalith, to mo-, można tutaj go przyzwać do walki. Jeżeli ktoś ma problemy, to czemu nie? Tego rycerza wyrzucimy w przepaść. Ostatni przeciwnik, który był już na drodze, padł i został już sam boss, z którym, jak mówiłem, nie będzie zbyt wielu problemów. Więc zacznijmy walkę. Naszym bossem jest Gwyn. Jest na niego też fajna taktyka, że można go ripostować, ale ja tego nie będę robił. Wolę stoczyć normalną walkę. Trzeba też uważać, bo on czasami nie pozwala się nawet uleczyć. Jak widać. Jest to najbardziej agresywny przeciwnik w całej grze. Według mnie. Nie licząc zombiaków przy swojej furii. Tu się szybko uleczę. To jest chyba jedyna walka, gdzie używam tarczy do walki z bossem. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Jak widać, dosyć mocne serie ataków wykonuje. Ale raczej powinienem go pokonać już za pierwszym razem. On też wykonuje taki chwyt, dosyć niebezpieczny atak, bo dużo obrażeń zadaje. Trochę się wyleczyłem. Taki plus. Jest fajny moment na wyleczenie się. On też może chwycić przez tarczę, więc nie warto się blokować na tym ataku. Jeżeli się zna schematy walki z nim, to on jest dosyć łatwym bossem. Ale kilka błędów i potrafi zabić bardzo szybko. Jeszcze dwa ataki zostały do pokonania go. Albo nawet i jeden. I w tym momencie właśnie padł nasz finalny boss. Teraz zaprezentuję wam jedno z dwóch zakończeń. To lepsze według mnie. Zjednoczenie ognia.
I po zabiciu Gwyna u, Dohamsa, u Domhala Zeny, tego N P C, co siedzi pod mostem na N G plus, można kupić zbroję Gwyna. N G plus to jest jakby gra od nowa, ale na trochę większym poziomie trudności. Z całym, prawie z całym ekwipunkiem, który uzbieraliśmy. I w tym momencie, jak widać, rozpoczęliśmy epokę ognia, a ja się w tym momencie z wami pożegnam. Do zobaczenia, cześć.